Profesor Zyta Chojowska mianowana na międzyobozową dziwkę roku po wizycie w prezydenckim gabinecie orgazmów poczuć odpowiedzialności i w obciąganiu, dawaniu i ssaniu ostatnie przygotowania do wielkiej zbiorowej świątecznej przemocy. Anna Dopodajka, witamy w programie, a zaczynamy od zrobienia dobrze kamerzyście, więc niech odłoży kamerę i zdejmuje spodnie, a zresztą on i tak ma malego, więc później zadowolę się szefem. A teraz zapraszam na relację z mianowania Zyty Chojowskiej na międzyobozową dziwkę roku po tym, jak zrobiła dobrze prezydentowi. To, co wydawało się niemożliwe, okazało się możliwe. Zapraszam na relację, tylko tym razem niech się nie pomylą i znów nie puszczą pornosa, jak to debile zawsze robią, a zresztą to i tak lepsze od tych chojowych polityków. Obiecuję, że będę dobrze robić, dawać bez oporów i ciągnąć do opadłego, nie będę wybrzydzać. Mogą być krzywe, chude, grobe, małe, duże, łyse i owłosione, chojstin i tak będzie ostre rżniecie we wszystkie dziory i setki orgazmów i wytrysków, nawet damskich gorących soków z rozjebabej mej.